Kiedy 5 lat temu przystępowaliśmy do Cittaslow, czyniliśmy to z wielkimi nadziejami, ale i obawami. Wówczas byliśmy miastem znanym z wielkich centrów handlu odzieżą, a mieliśmy stać się miejscem szczególnie przyjaznym dla mieszkańca. Przez te 5 lat staliśmy się gminą dobrego życia. To było dobre 5 lat. To był czas na piątkę.
Gmina Rzgów pozdrawia wszystkie miasteczka Cittaslow.